Oliś?
Terapię różnego rodzaju, a więc uczymy się, oczywiście terapia społeczność, dostajemy informacje, jakie mamy problemy.
Ale nie mogę ci dać telefonu.
Jest to pewien model jakby leczenia, więc najpierw jesteśmy w nowicjacie, później jesteśmy domownikiem, a potem mamy swój pomysł na życie jako monarowiec.
Tylko mnie nie nagrywaj z rana, proszę.
No i tak się stało. Ja po <clears throat> międzyczasie jednym z środków terapii zajęciowej było bieganie i to mnie wchłonęło. Dzisiaj już jako trener i ten człowiek, który przeszedł jakby to wszystko inaczej, wiem, że endorfiny, które są po wysiłku, jakby zaspokajają, dają radość, satysfakcję życiową.
Oliś? Olisio? Oliniu?
Ja po prostu sobie zamieniłem, tak można to powiedzieć, że sobie zamieniłem.
Jedno uzależnienie na drugie.
Tak, tylko że jest pytanie jedno, czy nie jesteśmy, wszyscy jesteśmy od czegoś uzależnieni, tak? Ja akurat byłem w tamtym momencie od tego. Przeciwwagą stało się normalne życie. Nauka, praca, bieganie, marzenia o triatlonie, który gdzieś tam w mojej świadomości był, bo fragmenty widziałem w telewizji. I tak bardzo mnie to zdeterminowało, że zacząłem, głównym, wszystko było podporządkowane jednej sprawie.
O, chyba bucik to się nie zmieści tutaj.
A czemu triatlon?